Dzisiaj kolejne zestawienie propozycji monitorów, polecanych monitorów, maj, czerwiec. Więc zaczynamy, krótko mówiąc tylko 27 cali no 1440p, mniej będą Full HD rozdzielczości zaproponowane, fajne monitorki, bo nie ma sensu większych rozdzielczości brać przy tego typu monitorze, a przy 27 cali mniejszych uważam, że nie ma co brać. Dlatego tak proponuję. Szybciutko zamówimy pierwsze monitorki. Philips VA, matryca. Już mówię dlaczego on. 3000 kontrast, jasność 250, 75 Hz. Tak. VA matryca. Kolejnym monitorem tutaj jest Acer. To jest to samo, praktycznie te same parametry mniej więcej specyfikacyjne, tylko tyle, że IPS, dla tych, którzy by chcieli IPS. Dwa świetne monitory. Tu pokrótku, tu nie ma co się rozwodzić w tym budżecie. Kolejny monitor za 1000 zł. Budżet. Tak, świetny monitor, gdzie można dołożyć 105, tam 20 zł, mieć full 27 cali, ale ogólnie nie polecam tego rozwiązania, dlatego że przy matrycy 27 cali 144 1440p jest niemalże moim zdaniem koniecznością, bo jak pracujemy na tekście, gdzieś dużo czytamy, dużo ostrzejszy ten tekst, dużo wyraźniejszy jest, jest różnica, naprawdę. Bo jak sobie testowałem, sprawdzałem, to miałem okazję to potestować, więc... I tak, monitor super do gamingu. Rewelacyjny może tak, bo super słowa nie ma. Słownik rewelacyjny, bo 166 Hz, sRGB 115%. Naprawdę monitor, który robi robotę. 350 jasność, 3000 do 1 kontrast. Dobrze, idziemy do kolejnego, bo nie chcę, żeby to odcinek długo trwał. Monitor gratka, zaraz wam powiem dlaczego. 27 cali właśnie, 1440p Huawei, a co w nim jest takiego wyjątkowego? Już około 4000 do 1 kontrast. Na VA bajeczka. Tak jak poprzednio, kontrast, jasność 350. Z tym, że tam 24 pokazałem, bo niektórzy szukają porządnego monitora gamingowego 24 cale, bo tyle im wystarcza, więc też zaproponowałem.
I tu jest 100 sRGB. Do pracy, do grania. Super sprzęcik. 104, tak, gamingowy monitor, a zarazem też pomontujemy filmy, obrobimy grafikę w bardzo dobrej jakości. Piękny monitorek. Kolejnym monitorem jest Lenovo IPS ze świetną matrycą 8-bitową. Ta 1445, 27 cali, 65 Hz, ale tutaj nie możemy mieć za dużo. To jest dla ludzi, którzy chcą trochę pograć sobie od czasu, to jest normalnie 60 Hz, ale przede wszystkim chcą sobie popracować. To w dobrej cenie szukają. Naprawdę bardzo fajny monitor, 4000, bo to już jest IPS? Momencik. To jest IPS. Statycznie pokazał to 4000 do 1 kontrast. Czyżby jakaś literówka? Czyżby błąd? Nie wiem tego. Teraz to zauważyłem tutaj. Przeważnie to jest 1000 do 1. Jak jest 4000 do 1, kapelusze z głowy. Naprawdę Lenovo pokazało klasę. I ten monitor w takim wypadku, jak to jest fakt, naprawdę myślę, że na niego bym się zdecydował. Szukając monitorka dla siebie. IPS-a 27 cali. Dobrze. Kolejnym monitorem jest AOC. AOC. Typowo monitor IPS, ale typowo zrobiony pod gaming. Piękny, fajny monitorek. Znaczy bardzo dobry HDR 400 i zobaczcie tutaj. 165 Hz podejrzewam, bo tak te AOC robią. Tu 170 jest napisane. Może jakaś literówka, może rzeczywiście tak jest, ale te 5 Hz nie robi różnicy. Różnicy 1 milisekundy czasu reakcji. I liczba kolorów 1 0,07 miliona kolorów wyświetlanych. Tak, 4400 jasność, 1000 do 1, tak, bardzo fajny monitorek w kolejnym pułapie cenowym za 2000 zł, 2200, to już każdy coś tam się wyskrobie, tym bardziej na ten monitor warto wyskrobać. Kolejnym monitorem jest IPS LG. Nie tylko żyjemy graniem. Tak. Nie tylko żyjemy graniem, więc proponuję ten monitor fajny dla grafika, to też na nim pogramy. Co jest jego smaczkiem? Te ramię. Zobaczcie.
Dlatego polecam ten monitor, on jest unikalny, parametry są naprawdę rewelacyjne, jak sobie zobaczymy zaraz, co tutaj jest. 99 sRGB, 1100, to naprawdę standard bardzo fajny, HDR 10, ale mówię, to unikalne ramy, naprawdę bardzo fajny monitorek, 1440p, coś nietuzinkowego. Teraz pokażę monitory bardziej jako ciekawostkę po prostu, bo każdy jak szuka już powyżej tych 2000, to trzeba już po swoje wymagania dobrać, każdy ma inne. Tu możecie do mnie napisać zawsze na Instagram lub Discorda, niedługo strona powstanie, formularz zgłoszeniowy, ale będziecie o tym poinformowani. Myślałem, że się wyrobię już teraz, żeby wam ogłosić to, ale się jeszcze nie wyrobiłem. Więc tutaj już jest ciekawostka, jaka tutaj niczego przedstawiać nikomu, jak ktoś zna tą firmę, więc bajeczka. Tu już jest Vessa, pyk, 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 pyk. 40 do 1 to są standardowe, 60 Hz, 100 sRGB, bo tu się do pracy, te wejścia, gniazda. To mówię to już po bosie. Tak. Tutaj kolejnym monitorem jest też IPS LG-ka. Porządny monitor do pracy. Zobaczcie sobie parametry, to już jest naprawdę bestia, bo tu już podają nawet, już podają w tym profesjonalnym DP, czyli tutaj i 4K, to już jest monitor oczywiście 4K, naprawdę ciekawy monitor dla grafika, dla ktoś jak montuje filmy, tego typu rzeczy, bajka. Dobrze, to jest jakaś ciekawostka, dlatego tak mówię. Wiecie co, jak miał szukał sobie dla siebie telewizora, nie kupowałbym telewizora, tylko kupił taki monitor. 47 cali, Full HD, lepsze parametry do konsoli, do tego, więc tutaj w ten sposób to wygląda. I kolejny monitor to jest już taki monitorek ten dla profesjonalistów porządny już, jak ktoś szuka już porządnego, też go pokazuję jako za 5000, ale jak mówię, to trzeba dobrać. Jak szukacie za 5000, to polecam ten monitor. Każdy sobie doczyta w parametrach co i jak. Co i jak chodzi o parametry. Dobra, kończę, bo mi się bateria już mryga. Na razie, cześć, pa, zostaw łapę, napisz komentarz. No chociażby jakąś zajebistą emotkę zostaw w komentarzu, jak ci się nie chce komentarza pisać. I zasubskrybuj kanał po więcej różnych ciekawych treści. Polecam serię Moje Top 5, gdzie też polecam ciekawe produkty. Na razie, cześć, pa.